Warsztaty styl życia po chorobie nowotworowej prowadziła magister Turuk-Nowak, która jest psychologiem klinicznym i doradcą Federacji Stowarzyszeń Amazonki. Dzisiejsze warsztaty również będą dla nas atrakcyjne, pomocne w naszym codziennym życiu.
Na co dzień pracuję w Instytucie Onkologii w Krakowie. Pracuję z pacjentami bardzo różnymi, po prostu ze wszystkimi, których leczy instytut. To jest warsztat, który jest poświęcony temu, co uważam, że jest bardzo istotne w życiu każdego człowieka, czyli stylowi życia. Przedstawię też pewne modele, które są związane już z funkcjonowaniem pacjentów onkologicznych po chorobie. To są modele, które zwracają uwagę na różne aspekty życia, na elementy związane z psychiką pacjentów, które mogą być skuteczne, które mogą służyć czemuś dobremu. Głównie tutaj chodzi przecież o zdrowienie i edukację prozdrowotną, po to, żeby pacjentom się i lepiej żyło i to życie było o lepszej jakości. W momencie, jak przeżywamy emocje negatywne, inne substancje są wydzielane w naszym mózgu, które właśnie działają na nasze ciało. I człowiek jak jest zestresowany, czy coś się dzieje w ogóle w jego życiu, to właśnie przeżywa to również swoim ciałem. Zresztą ciało z psychiką wiadomo, że jest sprzężone żołądkiem.
Pochowanie tych siebie i jeszcze podłączenie, że to ja jestem przyczyną tych właśnie wszystkich niepowodzeń, jest jeszcze bardziej destrukcyjne.
Tak. Samooskarżenia, samoobwinianie się.
No,
Jest ciekawa zawsze dla mnie dyskusja na temat tego, co poszczególne osoby rozumieją przez te elementy, które sobie właśnie omawiamy, jakie mają tutaj doświadczenia i z kolei ja staram się przekazać pewną wiedzę. Świadomość tego, co przeżywamy i mówienie tego, to jest często uważane za taką, powiedziałabym, pierwszą pomoc. Właśnie, bo to jest, my to nazywamy w psychologii odreagowaniem. To jest odreagowanie emocji. Tym mają mężczyźni większy problem, bo kobiety są zdecydowanie bardziej emocjonalne i łatwiej odreagowują emocje. Mowa kobiet to jest mowa emocji, a mowa mężczyzn to jest często to jest mowa faktów. Mężczyźni się bardziej trzymają faktów. Kobiety są zdecydowanie bardziej emocjonalne, dlatego czasem się trudno dogadać. No, każdy z nas wnosi jakoś ten swój styl chorowania właśnie we własną rodzinę, we własne środowisko, również środowisko właśnie pracy. I to dla osób naszych bliskich to znowu może stanowić pewnego rodzaju wzorzec, prawda? Zwłaszcza dla dzieci. No, a te wzorce potem niesiemy ze sobą w życie, więc no, a nie jest obojętne, jaki ten wzorzec jest.
Bardzo ważne opuścić te wydeptane ścieżki i wytyczyć sobie zupełnie nowe drogi. Czy to będzie znalezienie jakiegoś hobby, czy Czy próba właśnie medytacji, czy próba jakiegoś innego podjęcia innych form działalności pozwala również radzić sobie ze stresem, bo zupełnie inaczej funkcjonuje wtedy mózg.
Oczywiście. Tak. Choroba nowotworowa jest chorobą ludzi w każdym wieku. Jakie osoby są szczególnie podatne czy w ogóle skłonne od strony osobowości do zachorowania właśnie na nowotwór? Na przykład często Amazonki na pierwszym etapie choroby są nieświadome swoich potrzeb. Ja czasem jak pytam pacjentkę w takim rozmowie, wywiadzie, pytam się, a proszę mi powiedzieć, kiedy pani sobie ostatnio sprawiła jakąś przyjemność? To jest właśnie taki długi okres milczenia, przyjemność, przyjemność. I pani mówi, a wie pani, ostatnio to... I mówi mi, co zrobiła dla swojej rodziny. A ja mówię, a mnie chodzi o to, co pani dla siebie zrobiła właśnie. I tutaj jest już właśnie konsternacja. Byłaś na bardzo wielu różnych warsztatach, również widzę cię na tych prowadzonych przeze mnie. Czy uważasz, że te warsztaty w ogóle wam coś dają? Mhm.
Rehabilitacja u nas i fizyczna, i psychiczna zajmuje cały tydzień, także to są wejścia na basen, to rehabilitacja też odbywa się w różnych grupach, dostosowana do wieku i do możliwości.
Macie ją, tak. Mhm.
Tak samo psychoterapia, też dużą wagę przywiązujemy i do spotkań z psychologiem, i do nauki oddechem i organizujemy tutaj właśnie też takie wyjazdowe warsztaty.
Mhm. Tak. Zmiana zachowań własnych po chorobie, czy to jest w ogóle łatwe?
Wtedy miałam małe dzieci i była taka potrzeba życia i zrodził się gdzieś tam w mojej głowie, myślę, że to jakaś ta wewnętrzna intuicja podpowiedziała mi, że no muszę się zmienić. Z takiej pesymistki stałam się takie.
Mhm. A czy właśnie w stylu życia swojego coś zmieniłaś?
Oczywiście, że tak. Nie miałam tej wiedzy, bo nie było przecież ani takich literatury psychoedukacyjnej, ani nie było wtedy takich spotkań z psychologiem.
A mogłabyś powiedzieć co? No właśnie. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że sama słuchałam siebie, co nie jest takie oczywiste w tym rozpędzonym życiu.
Czyli sama szukałaś, można powiedzieć, tak? Oczywiście, oczywiście. Dotarcie do siebie, do własnych potrzeb i wybranie tego, co rzeczywiście służy, prawda? Co jest ważne, było ważne dla ciebie albo ważne dla twoich koleżanek.
Tak, i co jest istotne przy takiej długim stażu, że rzeczy, które oczywiste były w danej chwili, kiedy walczyłam o powrót do zdrowia, o formę, to z czasem gubię się.
Mhm. Stażu. Tak.
I stąd niezwykle sobie cenię taką obecność, uczestnictwo w takich warsztatach, bo jakbym wracała
Mhm.
Coś ci się tam przypomina, tak?
do tych zdrowych przekonań i myślę sobie, no, widzisz, a jak to u ciebie?
Mhm. Zdrowy styl życia powoduje też na pewno lepszy przypływ energii i umożliwia tak naprawdę właśnie powrót do pracy, do jakichś zajęć swoich takich zawodowych, a z kolei powrót do zajęć zawodowych to jest też ważny element rehabilitacji pacjentów onkologicznych. Ja osobiście jestem zwolenniczką właśnie powrotu do wcześniejszych zajęć albo ewentualnie znalezienie takich zajęć, które są ważne dla danej osoby, które chętnie będzie wykonywać i które znowu będą sprzyjać jej zdrowiu. I jestem, muszę powiedzieć, przeciwniczką rent, zwłaszcza u tych pierwszorazowych pacjentów onkologicznych, którzy ledwo zaczynają chorować, już sobie biorą renty, ponieważ wiem, jaki to ma skutek. Pracuję z tymi pacjentami przecież wiele lat i wiem, jak powoduje to takie wejście w taki swoisty marazm właśnie życiowy. I potem już tylko nic, tylko ta renta, renta, renta i niewiele się często dzieje w życiu tych chorych. Mają niski poziom w ogóle energii życiowej, niewiele ich cieszy i nie jest to, uważam, dobre. Natomiast właśnie powrót do pracy często bardzo mobilizuje, zwłaszcza jeżeli to jest praca, którą się lubi. Ja uważam pracę za wartość i jeżeli można, to uważam, że warto wrócić do tej pracy.
Ależ oczywiście, że tak.
No.
Jeżeli można, to jest na pewno praca, która podnosi jakość i wartość.
Jeżeli można. Jeżeli, wiesz co, jeżeli się chce. Oczywiście. Jakość, wartość. Również niebagatelne jest nawet to, że pacjent znowu poprawia swoją sytuację bytową. Coraz częściej na przykład słyszę od pacjentów, że czekają na mnie, kiedy wrócę do pracy. Wiesz, to jeszcze rzeczywiście ileś tam lat temu to myślę, że byłoby prawie niemożliwe. Natomiast w tej chwili no rzeczywiście jest to możliwe i wiesz, i przede wszystkim co, to też mobilizuje pacjenta w toku leczenia, bo czuje się potrzebny. Wiesz, czuje się potrzebny i widzi sens jakby powrotu właśnie do tego.
Oczywiście, że tak.
To jest, i uważam, że to jest wspaniały czynnik również rehabilitacyjny.
Temat może. Wydawałoby się, że wszyscy doskonale wiemy i o aktywności fizycznej, że palenie szkodzi papierosów i że dobra dieta, ale tak naprawdę, żeby zdopingować się, żeby tak uświadomić sobie, czy ja, czy ty, jaki styl życia prowadzisz, warto właśnie w takim warsztacie brać udział i myślę, że on też może jeszcze w przyszłości być kontynuowany.